Ale ja przypominam, że to jest jednak program polityczny, a nie program sportowy. Wszystkich widzów Telewizji Republika i wszystkich tych, którzy skandują na spotkaniach i pozdrawiają nas serdecznie, my pozdrawiamy bardzo serdecznie również i wracamy, przechodzimy do tych stricte politycznych tematów, które są powodem naszej obecności, bo jesteśmy w stolicy Niemiec, w Berlinie. W mieście, które z każdym kolejnym dniem, które z każdym kolejnym tygodniem w sposób coraz bardziej oczywisty staje się stolicą powstającego, rodzącego się europejskiego superpaństwa. W ten deszczowy poranek, choć na chwilę przestało padać, patrzymy w stronę centrum miasta, które właśnie taką stolicą w ten coraz bardziej oczywisty sposób się staje. Formalnie, co prawda, siedziby wszystkich instytucji unijnych znajdują się w Brukseli, a nie w Berlinie, ale to właśnie polityczna siła polityków rządzących Unią płynie z tego właśnie miasta. W Niemczech, podobnie jak w całej Unii Europejskiej, trwa w tej chwili kampania wyborcza, kampania do Parlamentu Europejskiego. Wyborczy plakat, jaki zobaczyliśmy wczoraj po przylocie, dużo mówi o tym, jak bardzo te wybory mają znaczenie również dla polskich interesów. Proszę spojrzeć. Kampania wyborcza do Parlamentu Europejskiego, Katarina Barley oraz Olaf Scholz, specjaliści od głodzenia Polski i Węgier w ramach praworządności. No właśnie, specjaliści od głodzenia Polski. Do Parlamentu Europejskiego o głosy Niemców walczy lewicowa polityk odpowiedzialna za słynne czy niesławne słowa o głodzeniu Polaków i Węgrów. Przypomnijmy, jak one brzmiały.
Das ist genau Orbans Hebel.
To jest dokładnie chwyt Orbana. Chce wywierać nacisk na parlament, ale jednocześnie przyznaje, wszyscy czekają na pieniądze, a ja po prostu siadam i wstrzymuję oddech, bo nie możecie nic zrobić.
Orban will das Parlament unter Druck setzen und auch den Rat. Alle warten auf das Geld. Ich setze mich einfach hier hin und halte die Luft an, weil ihr könnt nichts dagegen tun.
Społeczny nacisk będzie tak duży, że w końcu ustąpicie.
Der öffentliche Druck wird so groß werden, dass ihr am Ende Wir müssen ihn aushungern finanziell.
Jak więc chce pani go obezwładnić? Jaki własny chwyt chce pani zastosować?
Er braucht auch das Geld.
Musimy go finansowo zagłodzić.
Und wenn wir sagen, dann kriegst du auch kein Geld, dann wird er am Ende an der einen oder anderen Stelle, denke ich, auch einlenken.
On też potrzebuje pieniędzy i gdy powiemy, że ich nie dostanie, to w końcu w jednej czy drugiej sprawie będzie musiał ustąpić.
Da brauchen wir natürlich auch ein bisschen öffentliche Unterstützung, die jetzt nicht sagt, es muss alles schnell, schnell gehen.
Potrzebujemy oczywiście trochę wsparcia społeczeństwa, które obecnie milczy. I to musi pójść bardzo szybko.
Wir müssen jetzt für 7 Jahre die Weichen stellen.
Musimy wyznaczyć kurs na 7 lat. Jeżeli teraz ustąpimy w sprawie praworządności, to przez następnych 7 lat będziemy mieć w Unii Europejskiej warunki, jakich nasi obywatele i obywatelki też nie chcą, ponieważ nasze podatki pójdą na takie reżimy, jak te Orbana i Kaczyńskiego, które zgarniają pieniądze przede wszystkim do własnych kieszeni, ale swoje kraje przebudowują na demokrację, nie mające już nic wspólnego z wartościami Unii Europejskiej.
Und wenn wir jetzt die Rechtsstaatlichkeit aufgeben, dann haben wir für die weiteren 7 Jahre Verhältnisse in der EU, wie sie unsere Bürgerinnen und Bürger auch nicht wollen. Denn unsere Steuergelder gehen dann an Regime wie das von Orban und Kaczynski, die sich vor allen Dingen Geld in die eigene Tasche schaufeln, aber ihre Länder zu Demokratien umbauen, die mit den Werten der EU nichts
Katarina Barley wypowiedziała słowa, które oczywiście zakłamywane były, odwracane na wszelkie sposoby, jako twierdzili zwolennicy, że nic takiego nie powiedziała, ale na plakacie znajduje się słowo bezpieczeństwo. I z pewnością to, co dla Niemców oznacza bezpieczeństwo, również pod względem politycznym, pod względem gospodarczym, z perspektywy Polski oznacza coś dokładnie odwrotnego i w gruncie rzeczy o tym były te słowa o głodzeniu. Cała koncepcja tak zwanej praworządności, która służyć miała temu, aby za pomocą pieniędzy, na które sami się składamy, dyscyplinować Polskę i Polaków, tak abyśmy wykonywali tylko i wyłącznie takie polityczne ruchy, na które zgadza się formalnie Bruksela, a faktycznie Berlin. To sposób realizacji fundamentalnych interesów państwa niemieckiego i widać to doskonale na jednym z najnowszych przykładów. Od wielu miesięcy informujemy Państwa o niezwykle istotnej inwestycji z punktu widzenia naszych interesów, o budowie terminala kontenerowego w Świnoujściu. Rozbudowa morskiego portu przy niemieckiej granicy to fundamentalny interes Polski, a jednocześnie fundamentalne zagrożenie dla interesów niemieckich. W jaki sposób Niemcy dbają o to, aby tego rodzaju przedsięwzięcia nie były realizowane? Spójrzmy na wczorajszy tekst portalu money.pl. Oto ten tekst. To tekst o tym, że Niemcy krzywo patrzą na polski projekt nad Bałtykiem. W tym tekście, rzućmy na niego okiem, autor referuje sprzeciw samorządowców turystycznych miejscowości znajdujących się tuż za polską granicą, którzy załamują ręce nad tym, że rozbudowa terminala kontenerowego po polskiej stronie spowoduje niemalże, że ptaki przestaną śpiewać. No a słyszymy, że śpiewają na niemieckim wybrzeżu Bałtyku kilkaset kilometrów stąd. W tekście czytamy, to cytat, rozbudowa portu wiąże się bowiem ze wzmożonym ruchem statków, w tym również tych największych, a co za tym idzie wzrost zanieczyszczenia, hałasu i ryzyka wycieku. Portowe kontenery, baza logistyczna, nowe drogi, parkingi dla ciężarówek, które będą elementem łańcucha rozładunku, staną się stałą częścią krajobrazu Świnoujścia. To straszne. Rzućmy okiem na to właśnie. I czytajmy dalej. Pani burmistrz dr Laura Isabel Marisken, burmistrz gminy Ostbad, Heringsdorf na wyspie Uznam, która bezpośrednio sąsiaduje ze Świnoujściem, w rozmowie z Money.pl przekonuje, że obawy niemieckich miast nie mają w żaden sposób charakteru gospodarczego i nie są związane z ewentualną konkurencją ze strony niemieckich i polskich portów kontenerowych. No nie. Mówi, że, tu znowu cytat, naszym jedynym interesem jest utrzymanie jakości życia w regionie Morza Bałtyckiego dla mieszkańców wyspy Uznam obu narodów. Nasze zastrzeżenia mają wyłącznie charakter środowiskowy, podkreśla burmistrz. No, Jasne. Ale ten tekst, ta argumentacja staje się coraz bardziej absurdalna z każdym kolejnym zdaniem. Spójrzmy na kolejną część tekstu, bo dużo mówi ona o znaczeniu rozwiązań, jakie formalnie zapadają w Brukseli, a faktycznie dotyczą interesów Berlina. Proszę spojrzeć, proszę posłuchać, co pisze na ten temat portal Money.pl. W przesłanej do portalu Money dokumentacji, tu znowu cytat, niemiecki resort środowiska, ochrony przyrody i geologii stwierdził, że planowana inwestycja znajdzie się w odległości 2,7 km od Niemiec, a natężenie hałasu będzie się rozchodzić w promieniu 8 km. Zdaniem urzędników z Niemiec wpłynie to na obszary Natura 2000, to straszne, to nie był cytat, to mój komentarz, oraz występujące w akwenie zwierzęta, w tym foki, morświny. Port zmniejszy atrakcyjność turystyczną, naruszy zasoby naturalne, które są ekologicznym źródłem utrzymania mieszkańców wyspy oraz pogorszy sytuację rybaków. Koniec cytatu. Oraz uwaga na ten, w gruncie rzeczy rozbrajający argument. Niemcy obawiają się prac na dnie morza i znajdujących się tam niewybuchów. Niewybuchy, które znajdują się na dnie Morza Bałtyckiego ze względu na wojnę, którą Niemcy rozpętały w tej części Europy i na całym świecie, mają być argumentem wzmacniającym tezę o kwiatkach i ptaszkach, które wskazują na to, że Polacy swoją gospodarkę rozwijają, a nie powinni tego robić, a narzędziem do zatrzymywania tego niecnego postępowania będą decyzje podejmowane przez Brukselę, a zapewniające bezpieczeństwo gospodarcze Berlinowi. Podobnie jest w bardzo wielu innych kwestiach. Rozbudowa żeglugi w Dolnej Odrze, której zresztą polski rząd powoli się wycofuje, krytyka względem polskiego programu atomowego, który również spowalnia, to tam właśnie kwestie krajobrazowe regularnie podnosi jako fundamentalne nie kto inny, tylko Donald Tusk, przypomnijmy te słowa.
Jeśli bez straty czasu, bez ryzyka, jeśli chodzi o współpracę z Amerykanami nad tymi projektami, jeśli możliwe będzie rozważenie, ale mówię, bez straty dużych pieniędzy, czasu i bez narażania relacji z Ameryką, przeniesienie lokalizacji na równie uzasadnioną, a nie tak cenną z punktu widzenia krajobrazowego i turystycznego, to oczywiście będziemy to rozważać.
No tak, krajobraz jest bardzo ważny i dlatego trzeba przesunąć. No jak trzeba przesunąć, to się może to wszystko opóźnić, no ale przecież krajobraz jest taki cenny. Podobnie ze sprawą Centralnego Portu Komunikacyjnego jest przecież lotnisko w Berlinie, przyznaję, całkiem ładne, lądowaliśmy na nim wczoraj.
wieczorem. Nie ma sensu produkowanie w Polsce samochodów elektrycznych z udziałem konkurencyjnych dla Niemców koncernów samochodowych, bo przecież już teraz tutaj przemysł motoryzacyjny ma się całkiem dobrze. Można produkować przecież hulajnogi albo autobusy, po co samochody. Nie ma sensu aktywna polityka bezpieczeństwa na Ukrainie, bo aktywną politykę prowadzi tam Olaf Scholz i nie ma sensu wyznaczania swoich własnych ścieżek do realizacji swoich własnych interesów, bo przecież Katarina Barley z Olafem Scholzem i innymi politykami zadbają o europejski dom, w którym akurat Niemcy będą miały największy pokój. Dokładnie w ten sam sposób, jak sprawy czysto gospodarcze rozgrywane są sprawy geopolitycznego bezpieczeństwa. To właśnie stąd, z tego miasta, z budynków znajdujących się właśnie tam, w stolicy Niemiec, pochodzi prorosyjska polityka, jaką prowadził przez całe lata Donald Tusk. Polityka, która dzisiaj według pomysłu Platformy Obywatelskiej wspierających ją mediów ma zostać zapomniana, tak jakby nigdy nie istniała. Cały aparat propagandowy ludzi skompromitowanych wspieraniem Putina przez całe lata jego aktywności przestawia dzisiaj wajchę. Tak jakby te sceny nigdy nie miały miejsca. Tak jakby trwająca od 2008 do 2014 roku władza Donalda Tuska w Polsce nigdy się nie wydarzyła i zbliżenie i strategiczny sojusz Putin-Tusk, jaki zawarty został właśnie pomiędzy rokiem 2008 a 2009, który przyniósł tragiczne konsekwencje 10 kwietnia 10 roku, a później pogłębił gospodarcze uzależnienie Polski od Rosji, nigdy się nie wydarzyły. A była to polityka zamówiona właśnie w tym miejscu. Tu, w Berlinie, urzędnicy Angeli Merkel z urzędnikami Donalda Tuska dyskutowali na ten temat kilka kilometrów stąd. A kilkaset kilometrów stąd w Akwizgranie Donald Tusk za tak prowadzoną politykę przyjął medal, który z dumą prezentował w towarzystwie swojej ówczesnej patronki. Dziś, tak wyglądają te zdjęcia, dziś zmieniły się władze w Berlinie, ale nie zmieniły się niemieckie interesy i z powodów, które wszyscy w gruncie rzeczy rozumiemy bardzo dobrze. Również polityka Donalda Tuska względem Niemiec nie zmieniła się ani trochę. I między innymi o tym będziemy rozmawiać w moim programie. Michał Rachoń. Jedziemy.